Właśnie smażę sobie mięsko. Mam piękny widok na morze. Tam widać dwa dziki, zaraz idę upolować je. O, dobra, już się upiekło. Spróbuję je rozwalić z łuku, nie? Jakby mi się udało. Ciekawe, czy padł, czy nie. Dobra. Będzie mnie atakował. Oj, muszę <laughs> topór wyjąć. Ale z pięści też dobrze bije, nie? Dobra, i tego jaszczura też przypolujemy. Tutaj są do zebrania krzemy. Woda wypłukała więcej. Wow. Się schował w trawie, nie? W trzcinie. Czy są jeszcze gdzieś krzemki? Dobra, nie ma krzemków. Wracam tutaj z powrotem. Deszcz zaczyna padać, niedobrze. Muszę tutaj wstawić furteczkę sobie i dokończyć ogrodzenie. No i dobra, furtka wstawiona, ogrodzenie dokończone, jak widać. I jeszcze tutaj parę sztuk dorobię, ale tutaj mi na pewno już nic nie wejdzie. Ja się biorę jeszcze za gotowanie. Gotowanie skończone. Schowam sobie itemki do skrzynek i położę się troszkę spać i niech ta burza przejdzie. O, tam jest mewa, nie? A ja mewę chciałbym upolować. Jakby mi się udało. Nie chcę jej spłoszyć. A, brawo. Piórka mi są potrzebne. Ile piór spadło? Dwie sztuki. Nie, trzy sztuki spadło. No tak spada z mewy, nie? Trzy sztuki. Dobra, to ja się tutaj idę w kimę, przychodzi burza i lecimy dalej.
No, elegancko, mamy następny dzionek. Wstałem, pogoda się polepszyła. Gdzieś tu jakaś sarna była, ale nie widzę jej. No dobra, na razie jesteśmy, tak jakby to powiedzieć, doposażeni. Ja się tylko tutaj uzbroję trochę, wyremontuję sobie wszystkie te, zamykam ten domek. I teraz jest taka kwestia, czy lecieć w tą stronę? Tam jest następna wioska, tak jakby. Czy lecieć w tą stronę? Chodzi o to, że muszę budować drogę dalej, nie? Chyba tutaj polecę. Zobaczymy, co jest w tej wiosce. Ja zamykam drzwi, żeby mi tu nikt nie wszedł. O, czemu te drzwi otwarte są? Co? Oj, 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 sarna jest. Ojej, chciałem wejść na skarpę, ale nie mogę. A, jak ja bym chciał ją, kurde, uszczelić. Przeleciało, ty. O, pięknie, dobra, wyszło mi to. Tu są kamienie bossów. Aha, dobra, to jest za twarde, tego nie zniszczę. Dookoła jest też taka droga wykopana. Trzeba to zamknąć. Tutaj wejdę na chwilę. Wiem, tutaj tak dziwnie jest. Miało być lepiej zbudowane, a jest tak bez sensu trochę. Ale nie będę się tym przejmował. Co tutaj jest? Krzemionki są. To ja sobie wezmę te krzemionki. Jeśli chodzi o budowanie, to ja jeszcze nie jestem budynków, to jeszcze nie jestem na takim dobrym poziomie. Dlatego, że skupiam się na budowaniu dróg. Więc tutaj sobie polecę do końca. Ja wiem, że tu ten las jest już niebezpieczny, nie? Bo to jest ciemny las. O, już mi zabrakło jedzenia. Muszę się pożywić.
No i tutaj o, jest takie kamyki jakieś tu były, to sobie tak zbudowałem. Tu jest droga nad strumień. Tu się gdzieś urywa ta droga. Nie wiem, może w przyszłości tutaj zbuduję mostek i wydrążę tam drogę gdzieś wyżej. Pójdę z nią. Tam jakiś gad biegał. No i dobra, tu mi się skończyła robota, więc stąd będę dalej jechał, nie? I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powiem tak, jest problem, bo jest szkieleton i muszę z nim wygrać. Dobrze, dostał, ale miał dwie gwiazdki, czyli jest ok. Troszkę więcej itemków z niego spadło. Ale ja mam pełny plecak, więc ja sobie tutaj szybko wyrzucę coś, na przykład kamienie. Co jeszcze mogę wyrzucić? Drewno mogę wyrzucić. To drewno mi nie przepadnie, ja sobie to drewno zbiorę później. Ale dobrze wiedzieć, że na tej trasie jest szkieleton. I działamy dalej. Tutaj drewno zbieram, bo mogę. Tutaj coś ciekawego odkryłem. O, tutaj jest takie kamyczki są i tam sobie muszę warsztat postawić. Dlatego zboczyłem troszeczkę z tej drogi. I zaraz muszę wrócić do bazy. Chciałbym, żeby to się w ogóle udało. Ajajaj, tu są jakieś kości. Ciekawe, czy to się uda, nie? Zaraz zobaczymy. Czekajcie, bo <laughs> nie tym, co trzeba, naparzam. Rozwalimy te drzewka dookoła, żeby odsłonić widok. I tutaj trzeba postawić, tak jak mówię, warsztat, jak się da oczywiście. Tylko jeszcze ziemię wypoziomujemy. Dobra. I stawiamy warsztacik. Warsztacik musi być zawsze zadaszony, nie? Musi być Musi być pod... Dobra, i teraz zobaczmy. Tak, i da się odnawiać, czyli jest taki przystanek zrobiony dla mnie. Dobra, super, nie? Żebym sobie mógł odnowić swoją broń, narzędzia. No i co? Lecimy dalej. No i co tu się wydarzyło? Tu, gdzie są te trzy kamienie, ogrodziłem płotem, zrobiłem jedno wyjście i zrobiłem sobie tutaj bazę, nie? Tutaj sobie mogę spać, coś schować. Mogę sobie też coś upiec. Ewentualnie jeszcze jakiś tam... Oj, kurczę, po co ja to zniszczyłem? Pomyliłem po prostu action. Dobra. To drzewko muszę stąd zabrać. Usmażymy coś, no i tak sobie porobiłem, jak widać, nie? Zaraz wyjdziemy na zewnątrz i obczaimy teren, ale powiem tak, że tu jest bezpiecznie, nie? Tu się pojawiają te słabe mopki. Nic groźnego, więc za chwilę obczaimy teren. Tu drzewo ścinałem, jeszcze mogę zebrać teraz, bo coś tu budowałem. Fajnie, bo las blisko, nie? Jest dużo, dużo drzewa. O, tutaj też jest drzewo. O, właśnie chyba coś biegnie do mnie. Szarzył jakiś. To właśnie tylko takie tutaj biegają, nie? Także nie ma to tamto. Nie chciałbym spotkać ogólnie trolla. No i w tą stronę biegnie się tam do tych moich baz, tych wiosek. A ja tutaj sobie biegłem w tą stronę. Tu skończyłem, zapadła noc. Polecę tędy o jakoś do dołu. I tam o, i będzie git. Tu jest takie fajne wejście. O, to zniszczymy. Już widzę tam o, jakiś dom jest. Czyli coś się będzie działo. To jest też taki, te kamyczki, to jest taki punkt. O, i tu można drogę zrobić dalej, wyjście tej drogi. W tym kierunku polecieć. To ja sobie tylko tak tą stronę. Oj, oj, oj. Wyskoczył z lasu jak jakiś wariat, nie? Dobra, i zabity, czyli co, jeszcze jeden tu jest? Jeszcze jeden tu jest.
Powinni na strzała już padać, no ale... Aha, i tam jest daszki widać, jakaś wioska jest. Dobra, to nic, zejdziemy w tą stronę. Tak jak mówię, tu sobie pomiędzy tymi kamieniami zrobię sobie taki swój bazarek, taką zatoczkę. O. Myślę, że to długo nie potrwa, więc staram się szybciutko to ogarnąć. Brakuje mi staminki. Zawsze trzeba od niższego poziomu to klepać. Tą belkę oczywiście też zniszczę, która jest, ale tutaj bym chciał zrobić wyjście z tego bazarku w tą stronę i o tak o polecieć. O. Dokładnie w tym kierunku. O. To wygląda dosyć dobrze, żeby pójść tutaj. I tam jest jakieś wzgórze. Czy tam było przekopywane? Było coś przekopywane. Czyli tam są jakieś drogi. Dobra, wracamy. Tutaj będziemy budować później dróżkę elegancko. Dobra, i tutaj mamy... A, tu mamy warsztat jakiś. Czyli tutaj coś się zadziało wcześniej już. Nawet jest tutaj jakieś łoże. Tylko nie ma ogrodzenia ogólnie, nie? Czyli ja sobie tu wzburzę sobie, zrobię tu wejście z tej strony. Wyrównam ten teren, odremontuję to pomieszczenie. Aha, czyli mnie atakuje znowu gość. Jakieś takie pojedyncze tutaj wyskakują. Niegroźne mopki. Wszystko poniszczone tutaj jest, z tego co widzę.
Staram się przekopywać dookoła, ponieważ tu będę chciał naprawdę zbudować jakieś ogrodzenie za chwilę. To fajnie jest, bo las jest naokoło. Tu są jakieś jagódki, malinki. Będzie elegancko. Lepiej być nie może, jak to się mówi. Fajnie, bo jest duże drzewo. Chroni przed piorunami. Tu będzie prawdopodobnie brama. Gdzie jest ten kamień? Tu drugi słupek, tu bramkę zrobimy. Tak, czuję zmęczenie. Wiem, że czuję zmęczenie. No i taki kwadrat. Otoczę to i zrobię tutaj osadę, prawda? Następną. Także w tym odcinku to by było na tyle. I zapraszam do oglądania następnych odcinków. Subskrybujcie, lajkujcie, włączajcie przypomnienia. No to jak będzie się wam podobało, to będę coś działał. Także na razie do usłyszenia.